ANX, El Orfanato.
Siemanko, tu Markosstudios. Oczywiście nagrywam ten film pierwszy raz. Pokażę wam dzisiaj moje dwa posągi. Ten z JP był oczywiście pierwszy, bo wszędzie dawałem nazwy JP, ale niestety do konta zapomniałem hasła i musiałem zrobić nowe. Tak, tutaj jest taki pokoik, malutki oczywiście, łóżko. Tu mamy widok na zamek, ale zamek będzie w innych odcinkach. Oczywiście pokażę dzisiaj dwa ludziki, będę pokazywał poradniki i takie różne rzeczy. Tutaj w drugim jest tak samo, pokażę wam też. Więcej pochodni jest, bo ciężko mi się tego bardziej budowało. I tu też, tutaj widać tarczę, a tutaj widać miecz. A więc tak. Piszcie komentarze, oczywiście to jest mój pierwszy filmik na razie. Będzie ich o wiele więcej, a więc zapraszam do oglądania. A więc do widzenia i pozdro dla wszystkich. Dzięki, cześć.